piątego września, w tę sobotę, w całej Polsce trwa akcja Narodowego Czytania. Jest to coroczne wydarzenie, podczas którego publicznie odczytuje się fragmenty znanych polskich dzieł. Tegoroczna edycja poświęcona jest Juliuszowi Słowackiemu i jego balladynie. Dlatego teraz zapraszam Was do odsłuchania kilku ciekawostek na temat tego romantycznego poety. Cofnijmy się w czasie o jakieś dwieście lat. Znajdujemy się w dobie romantyzmu, epoce duszy i serca. Tymczasem w Krzemieńcu, niewielkim miasteczku na Wołyniu, na świat przychodzi Juliusz, jedyny syn Euzebiusza i Salomei Słowackich. Młody poeta wychowuje się w magicznej okolicy. Jego rodzinny dom otaczają malownicze, zielone krajobrazy, urokliwe dworki i przede wszystkim górujące nad całą okolicą wzgórze z ruinami średniowiecznego zamku. Prawda, że jest to romantyczny krajobraz? Innym miastem mającym wpływ na poetę było Wilno. Ten ważny ośrodek kultury i sztuki w Europie miał znaczenie nie tylko dla Adama Mickiewicza, który uważał to miasto za swoją małą ojczyznę, lecz również dla Słowackiego. Jednak zdaje się, że ten wielki poeta ostatecznie zraził się do Wilna. Za swoją naukę, którą podjął na pobliskim uniwersytecie, nie dostał bowiem specjalnej nagrody pieniężnej i wobec tego postanowił sobie, że już nigdy więcej nie powróci do tego wielkiego miasta. Jednak Wilno już na zawsze pozostanie miastem, które można uznać za kolebkę polskiego romantyzmu. To właśnie tutaj powstały pierwsze dzieła Słowackiego. Młody poeta odziedziczył zainteresowanie literaturą po ojcu, poecie i teoretyku literatury. Słowacki odznaczał się wybitnym talentem i dojrzałością, również dzięki matce, która organizowała spotkania z najwybitniejszymi pisarzami. Od najmłodszych lat otaczał się artystami i ludźmi sztuki. W dzieciństwie czytał Homera, Kochanowskiego, poznawał również ówczesną filozofię. Śladem ojca początkowo tłumaczył jedynie zagraniczne utwory, dopiero potem podjął kilka prób napisania swoich własnych wierszy. Jednak sławę przyniosła mu dopiero powieść Hugo. A czy jesteście ciekawi, jak właściwie wyglądał Słowacki? Był bardzo wysokim mężczyzną. Mierzył około sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Wyobraźcie sobie, jak komicznie musiał wyglądać przy nim Mickiewicz, który liczył tylko sto sześćdziesiąt trzy centymetry. Był zatem aż trzydzieści centymetrów niższy od swojego wielkiego literackiego konkurenta. Ciężko tak naprawdę porównać te dwie postacie. Mickiewicz był dużo bardziej postawny od Słowackiego, który był dosyć chudy i chorowity. Nie budził w każdym razie postrachu swoją postawą. Słowacki był za to wielkim strojnisiem. Lubił nosić modne ubrania, często wpinał sobie nawet kwiaty w garnitur. Natomiast jego znakiem rozpoznawczym były za to żółte rękawiczki. Słowacki uwielbiał szokować wyglądem i robił to z pełną świadomością.
Jednak ludzie bardzo różnie to odbierali. Oprócz tego Słowacki miał dosyć trudny charakter, więc nie był za bardzo lubiany wśród społeczeństwa. Był dosyć narcystyczny i wyniosły. Pisał nawet o sobie w listach do matki. Dowiedziawszy się o śmierci Goethego, pomyślałem sobie, iż Bóg wziął go z tego świata, aby dla mnie, wydającego poezję, miejsce zrobił na świecie. Inny poeta, jego kolega Antoni Odyniec, pisał o nim. Chce mu się koniecznie być Konradem, żeby nań wszyscy z podziwieniem patrzali, a z czczą bojaźnią kłaniali się przed nim. Ale żeby on sam, kim kochał, to jest dla kogoś zapomniał o sobie, to dotąd popędu nie ma w jego narcystycznej naturze. Oprócz tego zarzucano mu, że był sztuczny i kapryśny. Być może dlatego Słowacki nigdy się nie ożenił. Nie stronił jednak od kobiet. Czasami miał nawet taki tupet, że potrafił wykorzystać swoją znajomość z płcią piękną do swoich prywatnych interesów. Kiedy poznał piętnastoletnią pannę Pinard, córkę wydawcy jego dzieł, wykorzystał tę znajomość do tego, aby negocjować z jej rodzicami niższe ceny na wydawanie swoich utworów. Kiedy osiągnął swój cel, porzucił młodą, zakochaną kobietę. Chociaż Słowacki był samolubem i często się przechwalał, posiadał również wiele zalet. Z pewnością nie można mu odmówić odwagi, z jaką konkurował z uznanym już wówczas przez społeczeństwo poetą Adamem Mickiewiczem. Mimo tego, że Słowacki nie był tak doceniany jak jego wielki rywal, potrafił docenić jego kunszt poetycki. Pisał o nim nawet w swoich utworach, nazywając go Bogiem Litewskim. O tym, że Słowacki nie był tak bardzo ceniony jak Mickiewicz, świadczy chociażby fakt, że na jego pogrzebie pojawiło się tylko trzydzieści osób. Słowacki zmarł w wieku trzydziestu dziewięciu lat na popularną wówczas gruźlicę. Tak skromny pogrzeb nie zadowolił wielkiego miłośnika twórczości Juliusza Słowackiego, Józefa Piłsudskiego, który specjalnie na tę okazję sprowadził ciało poety do Polski i wystawił mu drugi pogrzeb. Na tę okazję przygotował aż siedem wagonów kwiatów.